Muszę powiedzieć, że przyjechałem tutaj specjalnie, żeby zobaczyć, jakie są nowe doświadczenia firm, które w kraju zrobiły najwięcej w zakresie zarządzania usługami i dostarczania profesjonalnej obsługi klienta.
Myślę, że to jest najciekawsza impreza, jeśli chodzi o zdobycie informacji, czy też wymianę informacji odnośnie doświadczeń najlepszych organizacji, nie tylko krajowych.
Ponieważ pierwszy raz uczestniczę w takiej konferencji, która bardzo mi leży osobiście i kwestii organizacyjnej, żadnych zastrzeżeń i świetni goście i bardzo dobry pomysł z prezentacją finalistów i z debatą, bardzo interesujące tematy, więc dodatkowa wartość, którą z tego wyciągam i, i mój zespół, będąc tutaj na, na konferencji, to swego rodzaju benchmarking i wymiana doświadczeń również.
It's a, it's a very interesting conference, and I think one of the most important things is it's an opportunity for all of the people in Poland to come together that are focusing on support. It's a chance to rejuvenate your batteries, to learn from your peers, to compare, contrast, and um, over the next year, between now and the time you come back to the next conference, it gives you a chance to write some notes and do some planning.
Jest to kapitalna okazja, żeby wymienić doświadczenia. Spotykamy się z, z różnych stron kraju, z różnych dziedzin. Tak? Natomiast łączy nas wspólna jedna idea: dostarczanie efektywnych, skutecznych usług do biznesu.
Jest to dobra konferencja, oczywiście troszeczkę żal nam jest tego, że nie zajęliśmy pierwszego miejsca, natomiast nie składamy broni, w przyszłym roku na pewno też będziemy.
<laughs> Wcale nie żartuję. Więc musimy przyzwyczaić do siebie klientów potencjalnych, no i przede wszystkim konkurencję, która rzeczywiście nas bardzo często odwiedzała.
Jest to bardzo duże grono ludzi, którzy praktycznie wykorzystują I T L-a. To nie jest tak naprawdę forum ludzi, którzy w sposób teoretyczny posługują się tą wiedzą, tylko jest to rzeczywiście forum praktyków. Dla mnie doskonałą okazją tutaj jest możliwość porównania się z innymi osobami, z osobami, które w praktyce wdrażały projekty I T L-owe i które próbują uzyskać z tego efekty biznesowe, bo tak naprawdę jak widzimy te prezentacje z, i z trójki finalistów, ale też te prezentacje, które dotyczyły projektów wokoło I T L-owych, to nie są projekty, które miały być zrealizowane tylko po to, żeby wdrożyć bibliotekę, tylko po to, żeby uzyskać konkretne efekty biznesowe. I w tym momencie jest to naprawdę, możemy tutaj bardzo szeroko par-, spojrzeć na to, jak my to realizujemy i jak możemy to jeszcze usprawniać, ulepszać w przyszłości.
Tak, bardzo przydatne i praktyczne. Także to nie była prezentacja oprogramowania, tylko to była prezentacja konkretnych rozwiązań w konkretnym środowisku technologicznym.
No oczywiście mi do tworzenia strategii organizacji krajowej, mi również ze względu na mój udział w tworzeniu strategii globalnej korporacji Alstom, ale tak jak powiedziałem, zapraszając bezpośrednio moich podwładnych na tę konferencję, oni mają możliwość też zebrania tej informacji i wiedzy i budujemy, przekazujemy operacyjnie, oni przekazują to oczywiście swoim pracownikom. Pozwala to nam również w tworzeniu strategii zmian odnośnie organizacji wsparcia w ramach organizacji krajowej.
I feel great. I mean, I think everybody's engaged and really, uh, uh, in touch with what's going on as the industry, and uh, a lot of conversation, a lot of good questions out of the audience, and uh, uh, I, I learned as much coming to here as I did going to Dallas, so it was uh, well worth my time as well. So I appreciate the invite.
To tak bardzo trudno powiedzieć od razu, z czym wyjedziemy. Gdzieś to wymaga jakiegoś przemyślenia, przetworzenia. Na pewno szereg prezentacji, zwłaszcza dotyczących nowego podejścia wywoływanego przez I T I L trzeci, wymaga pewnych prze-, przeszeregowań.
Cały czas jest część rozrywkowa.